Moskit kadetem teraz. Dobra, usztywnij z przodu zawieszenie. A co mi dał sztywniej z przodu zawieszenie? Tak się spytam, bo aż tak bardzo się na motoryzacji i właściwościach jezdnych nie znam. Teraz będzie pierdział, a nie brzmiał. <laughs> Dobrze, spa- szparagu, sparagu, sparago, desparago. Że dałeś mi Ferrari. Potem sprawdzę, czy mi dałeś te Ferrari. No tak, wiem, że mam napęd na przód, tylko co mi dał usztywnienie napędu na przód? Czy tam przodu. Zawieszenia. Co mi to da? Im twardsze zawieszenie, tym lepiej drogi się trzyma, ta? No, no to to prawda, tak, ale czy akurat, no nie wiem, no może. Dobra, jadymy. Jesteśmy którzy? Piąci znowu. Kurczę, nie do tych pasów śmiesznych. O cholera. E, ale teraz mamy podpicowane auto, to nikt tam się nie może równać praktycznie. Będziemy ich brać na pierwszych zakrętach wszystkich praktycznie. I kurde, hamowanie o kolegę trzeba troszeczkę. Sorry, ale musiałem, <laughs> musiałem, nie miałem innego wyjścia. Ej, ładnie teraz jeździ. Lepiej przyspiesza niż poprzednio. Czuć, czuć różnicę. Przynajmniej ja czuję osobiście. Spróbuję też na analogach sobie pośmigać. A, dobra, wiem czemu mi trąbi, bo ja, bo trąbienie jest pod lewym analogiem, a ja tak dosyć bardzo gwałtownie i agresywnie wciskam te analogi. Bez jakiegoś tam ładu i składu i wyczucia. Więc po prostu przy okazji wciskam analoga też. A, za mocno. Trochę za bardzo zwolniłem, ale uczę się grać teraz na analogach. Kurczę, na analogach no można zrobić, mieć większą precyzję, ale to kurde jest tak niewygodne rozwiązanie. To się po prostu w pale nie mieści.
Moskit zdobywa tytuł najlepszego niedzielnego kierowcy, tak. I wyrobię? Wyrobię. Dziura. <laughs> Proszę daj do odcinki. Że co mam dać? Niedzielny kierowca w sobotę, tak. Masz tyle mocy, że cię zdyskwalifikują zaraz. <laughs> Tak. No i co, wygraliśmy Sunday Cup. Z tego, co mi się wydaje. Zmienię opony na śniegówki, tak. Jeśli będziesz miał miękki tył, a twardy przód, to będzie auto nadster-, nie, nadsterowne, czyli no, nadsterowne. I jak wpadnie w poślizg, to przez dodanie gazu je bez problemu wyciągniesz. Poślizgami powinieneś jeździć normalnie, tak powinno być. Ta, ta, ta. No i co, wygraliśmy ten syf. No. Ale co, nie powinniśmy mieć jakichś dodatkowych, nie wiem, nagród, że wygraliśmy ten syf, czy jak? Bo nie rozumiem. No i co, gdzieś to na nim powinno się zaznaczyć? Że wygraliśmy ten syf? Włącz S A S, tak. Nie, no jest zaznaczone, ale nic z tego w sumie specjalnie nie mamy, widzę. Chyba. Nie wiem. O, czyli teraz co to jest? Co to jest za puchar? F F z napędem F F, czyli front wheel... Czy nie, F F to jest front wheel drive? Nie, co to jest F F? Regulamin. F F, no super. Jakie to są auta F F? Jak się pytam. No takie co moje widzę, ale jakie to są auta F F, to nie wiem. E, kup turbo, no można kupić. No przedni napęd, no tylko front... To było front, front, front wheel drive. No właśnie, F U D to jest front wheel drive, a F F? Nie wiem, nie mam pojęcia. Gdzie był turbo? System doładowania wykorzystujący gazy, bla bla bla.
Front, front, front flip, front fucker, front... <laughs> Boże, może Final Fantasy, ta. Tak, dobra. To było głupie pytanie do was. To było bardzo głupie pytanie. Front silnik, front napęd. Aha, no to miałoby wtedy sens. No bo tak, bo może być silnik z tyłu, a z przodu napęd i na odwrót. Na odwrót, silnik z przodu, z tyłu napęd. Co to za okrojona Suzuka? Jaka Suzuka? Maluf F B. <laughs> Tak. No, startujemy, startujemy. Wgrało się, wszystko wgrało. Możemy jechać. Wszystko znowu wszystkich wyprzedzimy na dwóch, trzech pierwszych zakrętach i tyle będzie z naszego ścigania się tak naprawdę. Podgłośnie trochę. Ojejku. Teraz przy okazji trzymam pada i staram się podgłośnić grę. Puk, puk. Fuuu. Oh shit. Puk, puk. Jedziemy na tor zapasowy.
Uuu, było blisko. O fuck. Ale zapitalamy. Jednak ta turbo sprężarka daje naprawdę całą masę mocy. Trochę za szeroko. O kurde. Starałem się jak najlepiej przejechać teraz. Włącz R C S-y, tak. Czy widać nogi? Kurczę, prawie dwieście wyciągnęliśmy na prostej raz, no ale brakowało jednak tych trzech kilometrów na godzinę. No to będzie piąty poziom. Uważaj na wózek widłowy z piwem. <laughs> Te.
A, kurczę. Okej, ostatnie dwa wyścigi i na dzisiaj kończymy. Ja muszę sobie coś do żarcia zrobić. Jestem tak głodny, że nie pytajcie. Nawet nie wiem, czy mam co do żarcia zrobić sobie w sumie. Taki podstawowy problem. Nie oddawaj tej gry, od kogo ją tam pożyczałeś. Czy z zewnętrznej kamery też tak słychać, jakbyś kosiarką jechał? Nie wiem, można sprawdzić. Zamów pizzę. <laughs> Robimy zrzutkę na pizzę na PayPalu, co? <laughs> Herbat, no herbatę nawet na obiad zjadł. Wypił. Ale nie mam cukru do herbaty, więc się nie najem nią. Chyba trochę podgłośnię grę, minimalnie, nie tak jak ostatnio, tylko troszeczkę bardziej. Wyścig w nocy, będzie fajnie. Może się jeździ tak dziwnie z, z zewnątrz, że to przegięcie jest po prostu. Jakoś cicho w ogóle ta... Cicho to auto słychać moje. Strasznie ciche, w ogóle cicho jest. Ach, piękne wejście w zakręt. Ale trzeba będzie troszkę, troszeczkę w zawieszenie zainwestować, bo teraz kompletnie nie daje sobie rady z tą mocą, którą ma. Zawieszenie, naprawdę kompletnie. Lata praktycznie na boki, ślizga się, szaleje, no ogólnie niezłe jaja są. Ale ta mapka jest bardzo ładna, klimatyczna, miła dla oka. No zobaczcie, w ogóle jaki dźwięk. Jak kosiarki, w ogóle nic nie słychać. Może nie o bandę. Ups, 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 ups. Uważaj na tającego z potwora spaghetti. <laughs> No teraz trochę jak Need for Speed wygląda, prawda? Tylko driftów trochę jakoś, taką, jakoś tak mniej.
Moskit, masz konie mechaniczne na minusie. Wow, odbiłem się. Kuń by się uśmiał. Nie no, naprawdę nie potrafię jeździć, kurczę, z tego widoku, kompletnie. Dobra, z tego jakoś da radę już jeździć. W ogóle jest widok z dwóch lusterek, jest całkiem fajnie. Masz ogon, no to wiem, że mam ogon. Jestem tego świadom. Ej, w ogóle nie czuję, że gram teraz na konsoli, nie? Kompletnie, żadnych, żadnych problemów z nagrywaniem, przechwytywaniem obrazu i lagiem, czymkolwiek. Kurczę, tak można, tak można grać, grać i grać po prostu, nie? Ja nie wiem, czy gdzieś Uncharted nie mam przypadkiem. Aaaa, kurde, ledwo. Nie wiem, czy gdzieś Uncharted nie mam, to można było nawet w Uncharted kiedyś pyknąć sobie. A, źle mi wyszedł ten zakręt, kompletnie. Kompletnie mi źle wyszedł. O, za dużo mocy. I pełna pyta. No, no, na ostatnim okrążeniu najlepszy czas chyba wykręciłem. Moskit Fiata sto dwadzieścia sześć P kup i walnij silnik od Formuły jeden i zostaw opony, tak. Jej, piąty poziom. Stop drogówka. <laughs> No i dobra, ostatni dzisiaj wyścig. Uwaga, pirat. <laughs> Nie, nie będę wchodził już na multi, Bartek, nie dzisiaj.
Moskit to stick. Dzień dobry, zna pan powód zatrzymania. Mm, Grzesiek? No i dobra, jedziemy z koksem. Nie ma upipapania się. Trzeba ich tam wziąć, skończyć szybko wyścig, zrobić hajs i zrobić coś do żarła. W końcu nie samymi wyścigami człowiek żyje. Tak, twardy, nadal w to gram. Nadal, nadal, nadal. Fajna muza. Czekajcie, aż spodgłośnie normalnie, bo jest dobra muza. Oh shit! Puk, puk. Uuu, kurde. Nie wyrobiłem się. No już widzę, że twardemu się podoba. Jest dubstep, jest fapowanie twardego. Fuck! Skubaniec. No tak tego pozostawić nie można. Wow! Dobra, doganiamy chama. Idź pan w ciul. No, chyba nic mu nie zrobiliśmy specjalnie. <laughs> Nie zrobiło to na nim większego wrażenia. No dobra, teraz utrzymać tam tylko pozycję lidera. I damy radę. Ten tor jest taki troszeczkę e, zdradziecki, naprawdę. Strasznie zdradziecki ten tor. Kurde, przez te Gran Turismo mam aż ochotę kupić sobie kierownicę, ale nie kupię, bo to jest troszeczkę za duży wydatek. E, a wolałbym sobie bardziej kupić joystick do Kerbali i tego typu gier symulacyjnych. Ale no mówię, no, normalnie do Gran Turismo człowiek aż ma ochotę teraz kupić kierownicę, żeby jeździć jak człowiek.
Uuuu, Boże. Te strasznie linie są kiepsko widoczne. Oj, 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 oj. Uff, ledwo, ledwo, ledwo się wyrobiliśmy. Uważaj na brzozy, tak. No i wygrana! Uhu! Sukces, mości państwo, sukces! O. Ach, kurczę, no udało się, udało, bardzo dobrze, bardzo. Czy wygraliśmy kolejne zawody? Oh yeah. Moskit gra na Peaceful, tak. Dobrą kierownicę można wyhaczyć za sto złotych używaną. No to nie wiem, no podawajcie linki, to sobie zaraz obczaimy. A to już tak poza Gran Turismo, że tak to ujmę. Dobra, moi drodzy, ja na dzisiaj kończę. Ach, Gran Turismo jeszcze będziemy pykać, bo to jest dobry stuff. To jest bardzo, ale to bardzo dobry stuff. Mm. Ach. Awansujesz na poziom czwarty, poziom piąty, tam jakiś tar, tor Top Gear i te sprawy. Coś jeszcze? Coś dostaliśmy jeszcze na koniec. Tylko nie, na razie się konsola tutaj wgrywa, działa. Więc chwila. Toyotę i Hondę dostaliśmy. No dobra, może być. Może nie. Mm, tak. Zmień kombinezon i kask postaci. No to może sobie następnym razem, na następny zostawimy, wiecie? Na następny live. Civic i Eurosport jakiś. Eee, społeczność ktoś mówi jeszcze. Prezenty. I co w tych prezentach? O Boże. Ile rzeczy.
Czy to jest Ferrari? Jak stąd wyjść? W sumie to zrobiłem, no ale dobra. Ferrari zajmiemy się następnym razem, moi drodzy. A tymczasem kończę. Dzięki wam wszystkim za uwagę. E, jeszcze może sobie zrobimy. Jak ktoś ma G T pięć, ma P S trzy, to będzie można może wkrótce zrobić jakieś takie wspólne zawody. To byłby bardzo dobry pomysł, podejrzewam. Ale to nie wiem kiedy, to jeszcze zobaczymy. <laughs> Dla wygranego będzie F T L. Do wy... <laughs> Nie no, żartuję. Nie wiem, co będzie, czy cokolwiek będzie, ale dzięki wam wszyscy, moi drodzy, za uwagę. Ja byłem Moskit. Trzymajcie się, papa i niech hajs będzie z wami.